Cześć, jestem Mateusz i przedstawię Wam flagowe produkty firmy Zafuguj kropka p l. Opowiem Wam o cechach wspólnych wszystkich trzech rodzajów fug. Z kolei każdą oddzielnie scharakteryzuję w osobnym materiale, do którego link znajdziecie poniżej. Obok mnie widzicie trzy wiaderka z różnymi kolorami etykiet. Z pomarańczową Fuga Classic, dedykowana do szerokich spoin w kostce granitowej. Poniżej widzicie Fugę Special z zieloną etykietką, dedykowana jest spoinom wąskim, zazwyczaj przy kostce betonowej. Kolejne wiaderko to Fuga Elastic z niebieską etykietką, przeznaczona do płyt gresowych na tarasie. Wszystkie te trzy rodzaje fug są fugami żywicznymi. Są to materiały gotowe do użycia, jednokomponentowe, nie wymagają mieszania, łączenia ze sobą komponentów. Przyjeżdżają do Was w takich oto wiaderkach, w których znajduje się jeszcze worek zapobiegający wiązaniu fugi. Wszystkie materiały z naszej oferty wiążą w kontakcie z powietrzem. Wystarczy otworzyć opakowanie, wysypać materiał i rozpocząć pracę. Czas pracy prezentowanymi fugami wynosi do czterdziestu pięciu minut w dostępie do powietrza. Żeby nie wyglądało to tak strasznie, czas wiązania można spauzować, żeby wydłużyć sobie możliwość pracy materiałem bez obawy o to, że rozpocznie się proces wiązania. Materiał po odpakowaniu wystarczy zalać wodą, całkowicie do pełna, możecie być spokojni, fuga nie wymiesza się z wodą w żaden sposób, będzie to wyglądało tak, jakbyście zalali kamienie w wiaderku wodą. Dzięki temu cały materiał znajdujący się pod wodą nie obowiązuje czas pracy. Jest ona zabezpieczona przed wiązaniem bezterminowo długo. Tak długo jak fuga znajduje się pod taflą wody, nic jej nie grozi. Możecie jej używać nawet po kilku latach. Dzięki temu pracę możecie wykonywać sukcesywnie metr po metrze na gotowo, nie odkładając sprzątania na potem. Takie rozwiązanie jest dużo bezpieczniejsze, zwłaszcza jeżeli nie macie doświadczenia z naszym materiałem i robicie to pierwszy raz. Nasze fugi aplikowane są na mokro, na zasadzie szlamowania, ale spokojnie, nie spotkacie tutaj sytuacji znanej z zapraw cementowych, gdzie płynie masa kolorowej wody i pozostawia osad na powierzchni płyt czy kostki. Fugi składają się z kruszyw o naturalnej barwie połączonych z bezbarwną żywicą, dzięki czemu nie wytrąca się barwnik, który może pozostawić zabrudzenia na powierzchni kostki bądź płyt. Dodatkowo możliwość fugowania kawałek po kawałku, jeżeli mamy fugę zalaną wodą, nie pozostawia żadnego ryzyka zabrudzenia. Należy pamiętać o etapach wiązania fugi żywicznej. Jeżeli odparuje nam woda z rozprowadzanego materiału, drobinki fugi dość szybko stają się mocno klejące i trudniejsze w posprzątaniu. Dlatego szczególnie ważne jest to, żeby nie odkładać procesu sprzątania na potem, tylko wykonywać pracę metr po metrze na gotowo. Po około dwunastu godzinach od rozprowadzenia materiał staje się zwarty. Oznacza to, że do tego czasu warto obserwować prognozę pogody, aby nie było żadnego oberwania chmury lub w miarę możliwości zabezpieczyć zafugowaną powierzchnię przed deszczem. Przez ten okres fuga jest na tyle delikatna, że silny deszcz może ją mechanicznie powyrzucać ze spoin i uszkodzić naszą pracę. Pełne utwardzenie następuje w ciągu siedmiu dni. Fuga od tego momentu, kiedy staje się zwarta, sukcesywnie twardnieje. Fugi między sobą różnią się głównie wytrzymałością i grubością uziarnienia, dlatego sklasyfikowane są dla trzech różnych rodzajów powierzchni. Fuga Classic jest najgrubiej uziarnionym materiałem, ma ziarenko o grubości do jeden przecinek trzy milimetra, i dedykowana jest do spoin o szerokości od pięciu milimetrów aż do pięćdziesięciu milimetrów. Najczęściej spotykane spoiny tej szerokości są właśnie w kostce granitowej lub w betonowej typu Petra. Fuga Special ze względu na grubość swojego uziarnienia polecana jest do spoin wąskich, zazwyczaj przy kostce betonowej. Jej uziarnienie to maksymalnie zero przecinek osiem milimetra. Obydwie te fugi przeznaczone są do obciążenia ruchem samochodowym. Fuga Elastic z niebieską etykietą, jak sama nazwa wskazuje, jest fugą uelastycznioną. Nie można mieć wszystkiego, z tego względu, że jest to elastyczna fuga, nie ma wystarczającej twardości do umycia myjką. Ale to nic, większość naszych klientów tarasy wykonane z gresu i tak myje przy pomocy mopa. Często padają pytania, czy właśnie ze względu na możliwość mycia myjką można zastąpić fugę Elastic fugą Special. Oczywiście istnieje taka możliwość, pod warunkiem, że pomiędzy płytami gresowymi mamy szerokie spoiny. pięć milimetrów to jest takie krytyczne minimum w tym przypadku, gdzie Elastic poradzi sobie nawet z jednomilimetrową spoiną. Sytuację możemy wyjaśnić na zasadzie szkła. Szkło jest na tyle twarde, że możemy przyrównać je do fugi Special w tym przypadku. I co się wydarzy, jeżeli do dyspozycji będziemy mieli milimetrową taflę szkła? Bez problemu złamiemy takie coś w palcach. Jeżeli już w grę wchodzi pięciomilimetrowe szkło, mielibyśmy z tym duży problem. Analogiczna sytuacja zachodzi w spoinach pomiędzy płytami gresowymi, które są bardzo narażone na skurcz i rozkurcz temperaturowy. Są narażone na niego znacznie bardziej niż materiały wykonane z betonu. Dlatego należy unikać wypełniania spoin twardymi materiałami przy zachowaniu małych szerokości spoin. Nasuwa się więc pytanie, która z fug jest lepsza? Nie ma fugi lepszej, nie ma fugi gorszej. Dlatego mamy trzy rodzaje dedykowane do różnych powierzchni i różnych szerokości spoin, aby dostosować najlepszy stosunek jakości do konkretnej powierzchni. Jeżeli macie problem z wyborem odpowiedniej fugi, zawsze służymy pomocą. Zadzwońcie do nas, skorzystajcie z wygodnego formularza kontaktowego na stronie lub wyślijcie maila. Warto na końcu dodać, że fugi są sprzedawane w różnych wielkościach opakowań. Fuga Classic wyłącznie dwudziestopięciokilogramowe opakowania. Fuga Special piętnasto- i dwudziestopięciokilogramowe, Fuga Elastic również piętnasto- i dwudziestopięciokilogramowe. Fuga Classic dostępna jest w czterech kolorach: piaskowym białym, piaskowym żółtym, szarego kamienia i bazaltowym. Fuga Special dostępna jest aż w dziewięciu kolorach. Posiada w palecie barw kolory podstawowe z fugi Classic i dodatkowo kolory gładkie: śnieżno-biały, betonowo-szary, grafitowy, perłową czerń i czerwień pustyni. Fuga Elastic dostępna jest w pięciu kolorach. Są to gładkie kolory, najlepiej dopasowane do nowoczesnego stylu płyt gresowych. Śnieżno-biały, betonowo-szary, grafitowy, perłowa czerń i również czerwień pustyni. Przypominam, że wszystkie fugi możecie zamówić z wygodną dostawą już na kolejny dzień w sklepie online zafuguj kropka p l. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.